Witajcie w tym filmiku, jak obiecałem w Minecraft Villa Part trzy, będzie strzelanina, jak już widzicie. A dokładnie Call of Duty. Bardzo fajna gierka, polecam. No akurat mnie na to nie stać, bo nie ma kasy. Będziemy grać na tym trybie, no i patrzcie na moją piękną no, broń. A zobaczcie, jak to wygląda. Jak jestem, jak walczę, jak jestem ten na mapie, jak kogoś kylnę tej broni. To wygląda bardzo fajnie i polecam wam naprawdę tą grę, bo to jest naprawdę wow. Tutaj próbowałem już stworzyć filmik, lecz niestety zabrakło mi pamięci w moim telefonie. No i mi to wyłączyło. Dosłownie wywaliło mi film. Tutaj na pewno będzie ktoś łaził, ja jak chcę kogoś kylnąć. Tak na dzień dobry. Bo oni tutaj zawsze są. Oni tutaj zawsze są. Co, już kylną? Już walczą? Już walczą? Powiem wam, że muszę znaleźć kogoś, bo chcę naprawdę wam pokazać, jak to wygląda, jak kogoś kylnę. A później możemy nawet z nożykiem lecieć. Dobra, tam jest gościu, tam jest gościu, lecimy. Patrzcie, patrzcie. Kylnęli mnie. Z boku, z tyłu to jest naprawdę, patrzcie. Często wiele graczy w takich scenariusz twierdzą, że istnieją tak jakby teoretyczne zasady. I widzicie, jak to wygląda. Teoretyczne zasady, które nie ma w żadnej grze, nie, od, nie zabija się od pleców. Taka zasada jest może znana, ja nie wiem, jak twierdzicie. Lecz naprawdę jak ja walczę z moim bratem i go zabiłem od plecków, to jeśli zabiłem go od plecków, to on twierdzi, że muszę dać się mu zabić. No i kiedy naprawdę daje się zabić. Bo od plecków on nie stanuje i też od tyłu. Ale jak oni robią tak od plecków, to też mogę.
Jeśli oni nie szanują zasad, to ja też nie szanuję. Mam to dosłownie gdzieś. Wszystkie zasady, które uczył mnie mój brat o strzelaninach. Mój brat też nie toleruje bardzo, jak strzelam na przykład od boku. Bo jak strzelasz od boku, to też gościu niekiedy nie umie się kapnąć. I to zazwyczaj jest mój brat. No i wtedy ja mu się kilnąć nie daję, ale... Bo to jest takiej, takiej zasady to ja nawet ja nie szanuję, bo ja nie czaję coś złego w pleckach. E, w boku. Tam jest gościu, tam jest gościu. Strzelam. Dawaj, come on! Uuu. Jeśli on ma moją broń, to jest naprawdę źle, ludzie. Ona jest pocarna. Ma moją broń. Pyk. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. No, co? Cyko masz, cyko masz? Cyko. Patrzcie, cycykozy jak się wycofują. A dzień dobry. Ja go kilnąłem, już na mnie patrzą. Zasady jest chyba jednak zatrzymane. Chyba na początku oni prowadzili, ale też my prowadzimy trzema punktami, to trzeba to jeszcze pilnować, żebyśmy tak dotrzymali. Bo to masz mocną broń, tylko ja nie zamienię. Ja nie, ja lecę z nożykiem, ja lecę z nożykiem, ludzie. Gdzie to jakieś czerwone? Chyba jak lecę z nożykiem i kogoś kylnę, to dostaję też więcej. Nie, tutaj nie mogę, tutaj... Tutaj jest już koniec mapy. Wow, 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 jeśli jest ich dwójka, to patrzcie. Uuu, granat. Ktoś rzucił granat. Dobra, to nurkujemy. Ej, ciekawe czy miotać... Ja muszę to sprawdzić. A nie, nie mogę. Nie mogę ten. Jeśli jestem pod wodą, to nie mogę użyć miotacza ognia. No to ba, gdzie są ci dziady, patrzcie. Ale że się lód nie topi.
Uuu. Uuu. Ej, to było takie dwójka na jednego, to tego, te, tego też się nie robi. Więc my na nich z bombą, patrzcie. I po nich. Oni, oni z powrotem prowadzą, oni z powrotem prowadzą, to jest źle, to jest źle. Czemu nasz team jest taki słaby? To ma kolejny kill? Ani nie zaliczy killi, jeśli nie bierzemy tego. Jak ty snajpi, stary. Jak się chowa. Czy akurat w takim momencie amunicja się skończyła? Dobra, i nurkujemy. Fajne jest to, że możemy strzelać pod wodą, bo oni się szybko nas kilają. Dobra, idę tam, gdzie jest, jest mój team. Nie mów, że jakieś... Jak coś idioci cię atakują. To bo jest czterech, muszą pokonać i już wygrają. To jest źle, to jest źle, widzowie, bardzo źle. Musimy zobaczyć, kiedy ich pokonać. Bo inaczej jest już po nas. Bierz sobie to. Czemu oni was tak szybko kilają? To bo idę za tobą, bo ty zapewne wiesz, gdzie jest walka. Jeśli cię kinie, to niedawno to wiesz, gdzie są. Ona jest... Nie ma tej walki. Dobra, jest jeszcze jeden i oni wygrają. To jest źle, to jest źle, to jest źle. Przegraliśmy. Widzowie, przegraliśmy. Oni musieli się dawać tak grać. Mnie, mnie kidaje tylko jak było ich we dwójkę lub... Lub robili ten. Niezgodne zasady.
Dobra, słuchajcie, lecimy znowu. Jest teraz. Do dwóch razy sztuka. Się mówi czy coś. No, oczywiście jest tylko jedynka, dwójka i trójka od ich teamu, bo ja nie miałem takich ludzi w teamie. Nie random. Ja mogę tylko to... A, to jest takie tupiato trochę. Jeśli mogę tylko icebreak. Mam nadzieję, że nie ma takiego sam, tak samo tupiatego teamu jak wcześniej. Widzowie. Bo wtedy to znowu przegram, a tego nie chcę. Jacyś chińscy Xing Xiang Xiong. I ja lecę tędy. Oj nie, oj nie, oj nie, oj nie, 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 tak się nie bawimy. Tak się nie bawimy. Dobra. Czemu wy już macie osiem kili? Ludzie! Czemu mamy też i zero kili? To jest jakoś dziwne.
Bo może zabija, a wy nie?
My ma już zabijamy ich dużo. Dopiero teraz jakoś te kile liczą. Dziwne. Dobra, słuchajcie, oni próbują odtąd wejść. Oni mają tam problem pod wodą. Dobra, już nie mają. No to słuchajcie, z powrotem tam wychodzimy. Wy... Wow, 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 wow. Ja jestem chyba tutaj sam. Przejmuję to, przejmuję. Czemu? Oj Boże, nie, teraz jest to gdzie indziej, dobra. No płyń dalej. Ups, przeciwko zasadom. Co ja zrobiłem? Teraz mi obowiązuje jeden kill, dać jeden kill.
Nie rób tego.
Ale to nie przez tego zawsze ten wygrywa. Dzisiaj. Dobra, zmieniło się. Oni tam są, oni tam są, to jest źle, to jest źle, mega źle. Oj nie. Jakiś... Jakiś chiński. Wiem, to brzmiało totalnie rasistowsko, ale... To mi tam za plecków. Gdzie jest jakiś czerwony u nas? Jest, dobra. Prawie go killnąłem i jest kill. Ma mało H P, ma mało H P. To źle, to źle. Jakiś czerwony na polu, jakiś czerwony na polu. Tutaj. Jestem jedynym... Jest trudno, trudno, naprawdę trudno. Tam, tam, tam. I już jest bitwa, już jest bitwa, już jest bitwa. I pyk. Dzień dobry, dzień dobry. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże! Słuchajcie, to jest łomot, to jest łomot, to jest łomot. Dobra, ojciec! Jest. Trudno. Widzieliście, jak to było? Oj Boże, niech to... Z... Nie trafiłem w nią. Tutaj też jest jakiś, tutaj też jest jakiś. Boże, oni są tylko tutaj. Trzeba się tutaj schować. I czekamy na zdobycz.
Tutaj trzeba czekać. Nas zdobyć. Oni są tam na górze. Więc zajmijmy ich z wody. Boże, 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 Boże. Oni za szybko się tutaj przemieszczają. Boże, Boże! A ty co? Dobra, słuchajcie, musimy też iść na górę. A tego się po tych drabinach nie da, nie wiem czemu. Oj, wy, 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 wy. I pyk! Co, przejmować się? O nie, piesek, mój piesek, piesek zginąłem. Ale mam to naładowane, dobra, bierzemy. Bierzemy tych dwóch. Zajmiemy się nimi. Pies jest! Sabotaż to się nazywa. Jest git, słuchajcie, pilnujemy, pilnujemy. Para już nie ma tutaj, ja wiem gdzie ono będzie, ja wiem gdzie ono będzie. A myślę, że tutaj będzie. On się tutaj spalił, czy co? Nie na taki... Nie w takim miejscu, ty. Przeładowanie będzie mi robił. Słuchajcie, przejęcie niebieskich. Lecimy na nich z nozem. O tu, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, pilnujemy. O nie, o nie, o nie. Koniec, koniec. Tam jest, tam jest typ, tam jest typ. Lecimy. Wiedziałem, że tam gościu jest. Oni, oni zajmują, oni zajmują.
Jeśli zajmują, to źle, to jest źle. Pokryjemy, pokryjemy. I pyk! A gdzie jesteś, a gdzie jesteś? Tutaj jesteś. Nie, zginąłem. A ich tam dobywa, tam ich dobywa, tam ich dobywa. Więc musi nas być też więcej. A gdzie tu jest, gdzie tu jest ten gościu? Nie, zginąłem znowu, ludzie, to jest coś, to, tutaj coś się dzieje. Więc ja tak ginę, dobra, bierzemy ich z góry. Tu, tutaj dwóch, bo oni, oni zaraz się skryją, oni się zaraz skryją. Nie, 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 nie. Jest! Jest, mi się udało. A jak się udało, to jest git. Boże, Boże, Boże. Wygraliśmy chyba, no, wygraliśmy. Chociaż nie mieliśmy, no i patrzcie, kto tu jest pierwszy, ja. Bo ja się tak nazywam, maniak, co nie? Ale było trudno, słuchajcie, co to było. Zdążymy jeszcze na szybko jedną rundkę zrobić, kochani, bo mi rozłożę film za niedługo. Na dwie części. Więc może się tak okazać, że nie będzie całości filmu, ale to na pewno będzie. To tutaj będzie w jednym filmie. I to już będzie git. Więc też was zachęcam do zostawienia subika i oczywiście łapki w górę. Już teraz was o to zachęcam, bo tak to nie zdążę zdo- mu- mu powiedzieć może. To tutaj wie. A B C, dobra, ja już wiem, o co tutaj chodzi. Muszę przejąć A B C z moim teamem. Okej, jest jeden potrzebny, to my obczajemy już bazę. Sprawdźmy ich broni, bo ja... No, to jesteśmy my, ja... Oni mają też dobre bronie. O! Jeden z nich ma nawet gigantyczną, mocną broń. On, on ma mnie i wszystkich innych z hita.
Oni zapewne... A oni mają bliżej przejęcie wszystkich, co nie? Oj nie, oj nie, oj nie, oj nie. Lecę tam. Lecę. Oj nie. Ale oni muszą tutaj przyjść. No chodźcie, przyjdźcie tu do mnie. Już myślałem, że to jakiś przeciwnik. A. Kurczę. Ale muszę tutaj stać i pilnować. Aj. Oj nie, no. Ja nawet nie, nie wierzyłem, że ktoś tutaj mnie atakuje, a on... A good morning. Pamiętasz, kogo zabiłeś? No, pamiętasz. No, bo dobra. Bo ty jesteś z naszych. Przejmujcie tam. Czemu to, czemu to znika? Ludzie, nie gadajcie, że odeszliście. Zginęliście. Oj nie, nie mogę tego, tego dopuścić. Muszę ratować to, póki jest nadzieja. Tak, padliście jak muchy. Serio, to jest C jest zajęte? Boże. Co z tego, że ja tutaj odzyskuję pola, jeśli wy je tracicie? Wygraliśmy killami. No ale zły zajc. Dobra, teraz lecimy nożykiem. Nie mam, zlituj się. Teraz też mam z każdego skita, teraz muszę do tych ludzi podejść. Idziemy do najbliższego, czyli do C. A tam jest już A, dobra, jedziemy na A. Więc to jeśli tam są wrogowie, to lepiej jednak wziąć shotgun. A nie, tam nikogo, tutaj nikogo nie ma. Mogę sobie spokojnie zająć.
A C przejmują z powrotem. Nie za fajnie. Co? Jaką on ma broń? Ratuję was. Tutaj zginąłeś i ty zginąłeś. Nikt się nie spodziewa, nikt się nie spodziewa. Chcę tutaj nadejdzie pomoc, a co? Open. No, z- o... Nie. Oj tak, oj tak. Co jest? Zginąłem? Przez rakietę, którą sam miałem. Dobra. Trzy wysłane, despetard zrobiony. Odwalimy za was kupę roboty. Nikt mi tutaj nie będzie C przejmował. Dzień dobry, kochany. Dobra, słuchajcie, my chyba to wygramy. Jeśli tutaj jest jeden, który pilnuje, to my lecimy dalej. Odbieramy im B. Boże, ojcie, oni są silni. Najbliżej mamy do A. Przejmujemy A. Myślałem, że tutaj ktoś będzie. Przejmujcie, przejmujcie, ja idę. Ja idę na B. Oni są silni i mają dobrego cela. Są przygotowani na nas, to jest źle. Bo jeśli są na nas przygotowani, to nieważne co zrobimy, jak staniemy na głowie, oni. Przegraliśmy. Słaby ten skład mam. Ale widzieliście, jak ja leciałem? Ale on się chował ciągle. To, to był cykl, a nie jakiś pies rodzenny gostek. Bo on się ciągle chował za skrzynią. Więc jeszcze raz was zachęcam, żeby zostawcie łapkę w górę, no i nara.